Karol Rogowski. Relatywistyka, nawet ładnie napisałem, relatywisty, tylko potem już miałem problem ze zmieszczeniem tego wszystkiego, dlatego tutaj te liczby, litery są takie już trochę pościskane. Relatywistyka. Czym by była relatywistyka, gdyby na początku nie przedstawić tego człowieka, który nazywał się tak? Jak Wikipedia mówiła, Albert Einstein, tylko nie wymówię tego z takim akcentem jak ten gość, tam jest fajne, takie można kliknąć, jak się wymawia jego nazwisko. Otóż, przypomniało mi się takie coś, że to był człowiek ważny, w cholerę ważny, normalnie tak ważny, że aż białko się przy nim ścinało. Taki tekst mi się przypomniał, gdzieś słyszałem go kiedyś. Albert Einstein urodził się tysiąc osiemset siedemdziesiąt dziewięć, zmarł tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt pięć. Co wymyślił? Zjawisko fotoelektryczne zewnętrzne, emisja wymuszona, korpuskularno-falowa teoria światła, ogólna teoria względności, szczególna teoria względności. I tak naprawdę to, co dzieje się w relatywistyce w liceum, to jest szczególna teoria względności, ale to będzie potem. Co jeszcze o nim mogę dodać? Tu, a, gdzieś fota zaraz się powinna pojawić. Tu tak się specjalnie przesunę, żeby było zdjęcie. O. Mm, myślę, co jeszcze o nim można dodać? Co o nim można dodać? A, bo taka jest legenda, teoria, że jak był w szkole, to banie dostał z fizyki. Nie wiem, nie potwierdzę. I kiedyś szukałem coś a propos jego biografii w internecie, to znalazłem numer telefonu do niego. O, to było fajne, a do tego jeszcze czytałem, że nie wiadomo, jakie są jego ostatnie słowa, dlatego że opiekunka, która się nim opiekowała, niestety nie znała języka, w którym on do niej to wypowiedział i dlatego nie wiadomo, jakie są jego ostatnie słowa. O, to myślę, że takim akcentem można spokojnie przejść dalej do pokazywania tutaj fajnych wzorków, zależności teorii. O, okej. Drugie wejście. Klasyczne dodawanie prędkości, które obowiązywało do końca dziewiętnastego wieku, wyglądało w ten sposób, że jeżeli zwroty prędkości były przeciwne... Ja się odsunę, żeby to było widać. Żeby, jeżeli zwroty prędkości były przeciwne, to wtedy te prędkości się do siebie dodawały, jak były takie same, to te prędkości się od siebie odejmowały. I teraz ja tutaj z moim kamerzystą próbujemy to przedstawić mniej więcej. Ok, ja się trochę podsunę, choć podejdziemy do środka. Teraz stop. Jeżeli będą nasze zwroty przeciwne, czyli ja się będę oddalał i on się będzie oddalał razem z kamerą, czyli twój obraz się będzie oddalał, to wizualnie z twojej perspektywy nasze prędkości się sumują i prędkość oddalania się moja będzie suma moja plus suma kamerzysty. Ok, trzy, cztery. Oddalamy się. Teraz znowu przybliżamy się. Czyli prędkość wypadkowa jest w tym przypadku sumą tych dwóch prędkości. Natomiast jeżeli prędkości miałyby zgo- zwroty zgodne, to wtedy te prędkości należałoby odjąć. Teraz zrobimy taki fajny myk, że z moim kamerzystą oddalimy się razem tam. Teraz musimy to zrobić w ten sposób, żebym ja troszeczkę uciekał i on mnie troszeczkę bardziej gonił, niż ja będę troszeczkę uciekał. Czyli jego prędkość będzie większa niż moja prędkość. Czyli ja trochę, czekaj, czekaj, ja się trochę cofnę i teraz ty mnie doganiasz, a ja się cofam. Dobra, i on mnie dogania. O, i w tym momencie widać, że to jest różnica tych prędkości. Mam nadzieję, że jakoś udało się to zrobić, a jeżeli jeszcze nie jesteś w stanie sobie tego wyobrazić, to na przykładzie samochodów. Jeżeli dwa samochody oddzialałyby się, oddalałyby się od siebie w ten sposób i z perspektywy tylnej szyby tego auta patrzeć na drugie auto, to prędkość jest równa sumie prędkości, natomiast jeżeli te samochody by się doganiały, Weź zgraj mózg tak, żeby ręce działały. Ok. Jeżeli te samochody by się doganiały, czyli ten jedzie wolniej, a ten jedzie szybciej, to wyglądałoby tak. O. I prędkość wypadkowa z punktu widzenia tego samochodu jest równa różnicy tych dwóch prędkości, czyli większej minus mniejszej. Voila. Niezmienność i względność układów względem Galileusza i Newtona. Pewną klasę układów stanowią takie układy, które względem siebie poruszają się ruchem jednostajnym oraz które względem układu tak, który się nazywa układu absolutnego, poruszają się z ruchem jednostajnym. Są to tak zwane, ja muszę wywalić to tak zwane, są to układy inercjalne. Według Galileusza we wszystkich układach inercjalnych prawa fizyki, poruszają, we wszystkich układach inercjalnych poruszających się względem siebie z taką samą prędkością, prawa fizyki są takie same. Oznacza to, że jeżeli jedno ciało porusza się względem jednego układu odniesienia ruchem jednostajnym prostoliniowym, to to ciało względem innego układu odniesienia będzie poruszało się ruchem jednostajnym prostoliniowym również, czyli będzie również się poruszało ruchem jednostajnym prostoliniowym i w tych obydwu układach odniesienia czas płynie tak samo. Położenie ma charakter względny, zależny od układu odniesienia oraz od czasu. Według Galileusza i Newtona równoczesność zdarzeń i wyznaczający te zdarzenia czas mają charakter absolutny, czyli nie zależą od układu odniesienia. Coś o prędkości światła. W obecnych czasach prędkość światła jest wyznaczana na podstawie detektora światła modulowanego, bardzo fajna nazwa. Sama wartość prędkości światła to tyle, dużo, dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy siedemset dwadzieścia dziewięć i pół kilometra na sekundę, ale w zadaniach się przyjmuje bardziej trzy razy dziesięć do ósmej metra na sekundę, to jest taki bardziej ten często przyjęte. trzy razy dziesięć do ósmej metra na sekundę i to będziemy bardziej stosować, ja też będę to bardziej stosował, przy czym trzy razy dziesięć do ósmej jest więcej niż w rzeczywistości to światło wynosi, czyli obliczenia, które będę stosował tutaj na tych filmach, będą trochę niedokładne. Plus, no niestety. A a propos samej historii tej wyznaczenia tej prędkości światła, tych ludzi było dosyć spora lista, którzy próbowali to wyznaczyć, a najbardziej charakterystyczny, pamiętam, był Galileusz. Dlatego, że żył dawno temu i jego metoda polegała na tym, zgarnął swojego dobrego ziomeczka w stylu: ej ziomeczku, chodź wyznaczymy sobie prędkość światła. Po czym wzięli dwa lusterka, jedno lusterko, drugie lusterko, przepraszam, źródła światła, dwie lampy, nie lusterka, lampy, nie wiem czemu lusterko, dwie lampy. Jeden poszedł tam, drugi poszedł tam. Przy czym miało to działać na takiej zasadzie, że jeżeli tamten zapali światło i ten zobaczy, że tamto światło się zapaliło, to zapali swoje, wtedy tamten zobaczy i na podstawie czasu przelotu światła i drogi między nimi będą w stanie wyznaczyć prędkość światła, natomiast prawdopodobnie w tamtych czasach chłopaki nie spodziewali się tego, jak wielką jest to wielkością, wielką wielkością? Tak. Wielką wartością, o, jak wielką wartością jest sama prędkość światła, także niestety sam eksperyment, tak jak możesz się domyślić, się no, nie udał, niestety, ale pomysł był fajny.
Teraz kopsnę się trochę w stronę Einsteina, dlatego że powiem coś o szczególnej teorii względności i praktycznie cała relatywistyka w liceum skupia się na tej szczególnej teorii względności, a szczególna teoria względności, szczególna teoria względności, szczególna, szczególna teoria względności skupia się na związkach między czasem i przestrzenią. O. Każdy pomiar odległości i czasu jest względny. Oznacza to, że nie ma absolutnej przestrzeni ani absolutnego czasu i wszystkie pomiary zależą od wybranego układu odniesienia. Postulaty szczególnej teorii względności są dwa. O, dwa. Szybkość światła jest w każdym układzie odniesienia taka sama, niezależnie od tego, czy źródło światła porusza się, czy też nie. Największa szybkość, jaka występuje w przyrodzie, jest to szybkość światła w próżni. Samo światło w innych ośrodkach niż próżnia, czyli na przykład szkło, woda, rozchodzi się z prędkością mniejszą. Obecnie przyjmuje się, że c wynosi tyle. dwa dziewięć dziewięć siedem dwa dziewięć i pół. Dobrze powiedziałem? Tak. Dobrze powiedziałem. dwa dziewięć dziewięć siedem dwa dziewięć i pół kilometra na sekundę, ale w obliczeniach w tym dziale stosowane będzie trzy razy dziesięć do ósmej metra na sekundę. Pewne przybliżenie powoduje błędy i to jest pierwszy postulat S T W, szczególnej teorii względności. Prawa fizyki, a w szczególności prawa ruchu, mają taką samą formę we wszystkich układach odniesienia poruszających się względem siebie ze stałą prędkością. To był postulat drugi. O. Einstein w ten sposób stworzył koncepcję, która mówi, że mamy dwie wielkości. Przestrzeń i czas. I w teorii Einsteina nie jest oddzielnie przestrzeń, nie jest oddzielnie czas, tylko jest czasoprzestrzeń, które wszystkie są opisywane za pomocą stałej prędkości światła. Jeden z efektów relatywistycznych. O, efekty, relaty-, efekty relatywistyczne, żeby się język nie poplątał. Efekty relatywistyczne, między innymi będzie to dylatacja czasu, skrócenie długości, zmiana pędu, zmiana masy. O. Pierwszym, czym się zajmę, to będzie dylatacja czasu. Dylatacja, inaczej wydłużenie czasu. Wzorek opisuje to taki. Delta t równa się delta t prim przez pierwiastek jeden minus v przez c do kwadratu. V to jest prędkość, z jakim porusza się dane ciało. Zaraz wytłumaczę, o co w tym chodzi. C to jest prędkość światła, jeden to jest jeden, a minus to minus. Pierwiastek wiadomo. Teraz delta t prim, delta t. To jest czas, który jest mierzony w układzie poruszającym się z jakąś prędkością, a to jest czas własny układu. Przykład. Zastanawiałem się nad jakimś przykładem i znalazłem coś takiego. Wysyłamy rakietę z zegarem w środku w kosmos. Rakieta ta porusza się z prędkością v i oblicz te wydłużenie czasu względem rakiety, czyli patrząc na to, zegar w rakiecie, jeżeli ja bym był w rakiecie, patrzył na zegar, to z mojej perspektywy to Ziemia porusza się z prędkością v, a ja stoję. Dlatego to jest czas własny, który płynie w rakiecie, a to jest czas, który płynie na Ziemi. Czyli przykładowo tu by była godzina, a tu by były trzy godziny, w zależności od tego, z jaką prędkością bym się ja poruszał, czyli z mojej perspektywy Ziemia. To jest takie trochę Pomieszane. Natomiast bardzo znanym przykładem <clears throat> w przypadku dylatacji czasu jest ten paradoks bliźniąt. Paradoks bliźniąt, czyli takich dwóch osób, co są takie same. Mamy dwóch ziomeczków, braci, siostry, bliźnięta, wyglądają tak samo. Po to wymyślono bliźnięta, że oni są tacy sami, po czym jednego wysyłamy w kosmos z prędkością równą zero przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć c, a drugiego zostawiamy na Ziemi. I ten w kosmosie patrzy na Ziemię, która jego, z jego punktu widzenia porusza się z prędkością zero przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć c, siedzi w kosmosie przez dziesięć lat i pytanie jest, ile czasu minęło w tym czasie na Ziemi. Fajnie to jest sformułowane. Jeżeli u niego, po podstawieniu do tego wzoru, tutaj wstawiam dziesięć lat, razy trzysta sześćdziesiąt pięć dni, dwadzieścia cztery godziny, sześćdziesiąt sekund, żeby to mieć w sekundach, to pierwiastkuję jeden minus prędkość, którą podstawiam zero przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć c przez c do kwadratu. Tu już te zbędne obliczenia pominąłem na kalkulatorze, to zrobiłem, wychodzi siedemdziesiąt jeden lat. Czyli dylatacja czasu mówi o tym, że jeżeli w tej rakiecie poruszającej się z prędkością zero przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć c minie dziesięć lat, to na Ziemi minie w tym czasie siedemdziesiąt jeden, czyli będziemy mieli dwóch bliźniaków, który jeden po powrocie będzie starszy od drugiego. O, tak to się wydaje na początek, ale Einstein tak twierdzi i tak jego zdaniem jest. Następnie to, co sobie przypomniałem w momencie, kiedy była wyprawa na Księżyc, jest teoria, że różnica między ludźmi z Ziemi a tymi, którzy byli na Księżycu, wynosi około jedna sekunda. To gdzieś tam było kiedyś liczone i różnica między nami a nimi wynosi jedna sekunda. To znaczy, że oni skoro się poruszali, to są o sekundę młodsi niż powinni być. O, w ten sposób. Zaraz przejdziemy do skrócenia długości. Ten człon jeden minus pierwiastek z jeden minus V C kwadrat będzie się pojawiał we wszystkich wzorach, tylko że ten wzór jest wyjątkowy, dlatego że tutaj jest mnożone. We wszystkich innych to jest dzielone, tu jest mnożone. Otóż skrócenie długości. Długość własna, długość w układzie względem tego układu, tak samo jak było z czasem. Z primem był układ, e, był czas w układzie własnym, tutaj jest długość ta własna w układzie. Natomiast to jest długość w układzie poruszającym się z pewną prędkością względem układu tego naszego własnego. Czyli w tym przypadku, jeżeli wysyłamy rakietę w kosmos i w rakiecie znajduje się jakiś pręt, o, to jest dobry przykład, w rakiecie znajduje się pręt, to um, Ziemia porusza się względem rakiety z prędkością v. W takim razie w rakiecie ten pręt ma długość L prime, na Ziemi będzie miał długość krótszą, ten sam pręt by miał długość krótszą, równą L, równa się L prime razy jeden przez pierwiastek, razy pierwiastek jeden minus V C do kwadratu. O, i zaraz przejdziemy sobie do masy. Ok, to trzecia rzecz, która się zmienia, to jest masa. Wzór na zmniejszenie masy wygląda że w ten sposób, że masa równa jest masa w układzie tym, w tym przypadku rakiety, która się porusza z jakąś prędkością, przez pierwiastek jeden minus V C do kwadratu. Tak jak powiedziałem, to się powtarza przez cały czas. Pamiętać wystarczy tylko, jaki jest wzór na ten pierwiastek i kiedy się przez ten pierwiastek dzieli, a kiedy się przez niego mnoży.
O! Czwarta z rzeczy, która się zmienia, to jest pęd relatywistyczny. Sam ogólnie wzór na pęd to jest masa razy prędkość, czyli małe p to jest masa razy prędkość. Prędkość tutaj jest ustalona, natomiast w wyniku działania tej prędkości w fizyce relatywistycznej zmienia się masa, czyli to, co było w poprzednim wejściu. Masa ta zero w układzie własnym, czyli na przykład w rakiecie, razy prędkość przez ten pierwiastek i znowu pojawia się ten sam pierwiastek. Ok. Teraz po ludzku. Ja zdaję sobie sprawę, że to wszystko jest pokomplikowane, ale zdaniem Einsteina tak jest. Nie wiem, czy mam się zgodzić, czy nie. Ja się zgadzam, bo jestem za słaby w stosunku do Einsteina, żeby temu zaprzeczyć. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz. Wychodzi na to, że nic, tylko jechać w kosmos. Czas krócej płynie, dłuższe się wszystko robi, do tego jeszcze masa mniejsza. No to człowiek piękniejszy, bo młodszy, do tego jeszcze piękniejszy, bo mniej waży i dłuższe. No, nic, tylko w kosmos jechać. O! Relatywistyczne składanie prędkości. Pierwsza rzecz. Nie ma prędkości większej niż prędkość światła. Zatem jeżeli mielibyśmy dwa auta, które by się oddalały od siebie w ten sposób z prędkością światła, jedno auto, drugie auto, prędkość światła, to prędkość względna nie byłaby równa dwa c. Nie ma takiej możliwości. Dlatego zostały wymyślone wzory opisujące relatywistyczne składanie prędkości w momencie, kiedy te wzroty, zwroty prędkości są przeciwne, kiedy są zgodne, po to, żeby ta prędkość nie wychodziła dwa c. No i żeby to jakoś tam działało. No to przedstawmy sobie na przeciwne, sorry, zwroty. V równa się V jeden plus V dwa, czyli suma tych dwóch prędkości przez jeden plus iloczyn prędkości podzielony przez c do kwadratu. C to jest prędkość światła. W momencie, kiedy zwroty są zgodne, mamy tutaj dwa minusy. Poza tym te wzory nie różnią się niczym. A V jeden musi być większy od V dwa. O. Tak wygląda składanie prędkości relatywistyczne i zaraz przejdziemy do najbardziej znanego wzoru w całym wszechświecie. Ale to za moment. Każda forma energii może się objawiać w postaci masy i odwrotnie. I teraz jest ten piękny moment, kiedy ja zejdę sprzed tej tablicy, chociaż tak pewnie widać, co mam za plecami. Zejdę sprzed tej tablicy. Będzie tak. I teraz taka gloryfikująca muzyka leci w tle, możesz sobie wyobrazić i tak dalej, nie? E równa się M C kwadrat. Zaraz to rozpiszę. Następnie ten wzór zostanie obdarty ze skóry, to znaczy rozpisany i już tak trochę gloryfikacja odpada, bo jest tu za dużo tego wszystkiego, ok. E równa się M C kwadrat. E to jest energia, to raczej wiadomo. M C kwadrat to jest energia całkowita i ona składa się z energii kinetycznej i energii spoczynkowej. Energia kinetyczna, ta E K, nigdy nie może zostać przedstawiona w postaci M V kwadrat przez dwa, dlatego że to jest kompletnie co innego. M V kwadrat przez dwa jest przybliżeniem energii kinetycznej wtedy, kiedy V jest dużo mniejsze od C. Wtedy stosujemy wzór M V kwadrat przez dwa. Natomiast w fizyce relatywistycznej energia kinetyczna jest wyprowadzana z tego o równanka, zaraz to pokażę. M zero C kwadrat, energia spoczynkowa. Kiedyś na którejś maturze, pamiętam, miałem zadanie obliczyć energię spoczynkową elektronu, wystarczyło wziąć masę C do kwadratu, a ja siedziałem i myślałem, co to może być? I nie wymyśliłem. Otóż Po podstawieniu tu podstawiam wzór na masę relatywistyczną, czyli M zero przez pierwiastek i c kwadrat mi zostaje. Energia kinetyczna równa się, czyli to przeniosłem na tą stronę i jestem geniusz, dlatego że porąbałem, a nie, dobrze jest, przepraszam, to na tą stronę. Energia kinetyczna to jest mc kwadrat minus m zero c kwadrat, przy czym m rozpisuję z masy relatywistycznej, wychodzi mi m zero c kwadrat przez pierwiastek. W tym dziale już nie będę mówił, co jest pod tym pierwiastkiem, bo ten pierwiastek zawsze wygląda tak samo. Więc mówiąc pierwiastek, mam na myśli to. Minus m zero c kwadrat. m zero c kwadrat wyłączam przed nawias, otwieram nawias jeden przez pierwiastek minus jeden. To jest wzór na energię kinetyczną relatywistyczną. O. Odległość między dwoma punktami w przestrzeni nazywa się interwałem przestrzennym, natomiast odległość między dwoma punktami w czasoprzestrzeni nazywa się interwałem czasoprzestrzennym. Według poglądów Galileusza i Newtona czas jest parametrem, to znaczy, że nie zależy od prędkości, z jaką w tym momencie porusza się ciało, natomiast według Einsteina czas jest współrzędną czasoprzestrzeni, czyli zależy od prędkości, z jaką porusza się ciało. W fizyce Einsteina rozmiar ciała, a właściwie jego długość ulega skróceniu w kierunku zgodnym z kierunkiem prędkości, przy czym skrócenie to inaczej nazywa się kontrakcja. To skrócenie, które było we wzorze L równa się L' razy pierwiastek. To jest oprócz skrócenia zwane jeszcze kontrakcją. W fizyce klasycznej równoczesność zdarzeń ma charakter umowny, to znaczy, że nie zależy od tego, czy dany układ odniesienia porusza się względem innego z prędkością pewną czy nie. Natomiast w fizyce Einsteina równoczesność zdarzeń jest zależna od tego, czy układy poruszają się względem siebie z jakąś prędkością. Do tego jeszcze zachodzi takie stwierdzenie. W fizyce klasycznej, w tej mechanice klasycznej, masa ciała nie zależy od prędkości, z jaką porusza się dane ciało, natomiast w fizyce relatywistycznej masa ciała jest zależna od prędkości, z jaką porusza się ciało. Podobno dziesięcioletni Einstein rzucił takie zdanie. Co bym zobaczył w lustrze, gdyby to oddalało się z prędkością równą c? Wyobraźmy sobie taką sytuację. Stoję ja, przede mną jest lusterko i w pewnym momencie jest tak i ono wystrzeliło z prędkością c. Pierwsza rzecz, lusterko nie wystrzeli z prędkością c. Druga rzecz, nawet jeżeli wystrzeliłoby z prędkością c, to ja nie znam osoby, a nawet nie słyszałem o takiej osobie, która by miała tak dobry wzrok, żeby po sekundzie zobaczyć lusterko, które jest odległe o trzysta tysięcy kilometrów. To jest dwa. Natomiast trzy. W relatywistyce nie jest możliwe, nawet, znaczy może inaczej, w relatywistyce nawet jeżeli źródło światła oddala się z prędkością c, to ja i tak będę miał w odbiorze, czyli będę odbierał światło, które porusza się z prędkością c, więc jeżeli nawet byłbym w stanie dostrzec to lusterko trzysta tysięcy kilometrów dalej, to zobaczyłbym w nim swoje odbicie. O! Tym akcentem mogę zakończyć wprowadzenie teoretyczne do relatywistyki. Mam nadzieję, że było miło, cudownie. Jeszcze raz E równa się mc kwadrat, uczcie się cały czas, a Einstein to był kozak. O.